Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Pozdrawiam Piotra Nowaka z Małopolski. Pomnik Stanisława Szozda, zwycięzca wyścigu Tour de Pologne. Jezu, jestem. Posłużę się Tobą, Wasulo. Posługuj się mną aż do końca, Panie. Umiłowana, powiedz im, aby dali mi swobodę działania, jak tego pragnę. Powiedz im, że w modlitwach i we wszystkich kierowanych do mnie prośbach powinni dorzucać. Ale nie nasza wola, lecz Twoja niech się stanie. Uczcie się ode mnie, czcijcie mnie.